Niestety wyniki polskiej branży motoryzacyjnej w 2012 roku były gorsze niż w poprzednim i wszystko wskazuje na to, że 2013 rok również będzie gorszy. Oczekujemy, że produkcja wyniesie mniej więcej pół miliona sztuk i w przypadku pojazdów osobowych będzie to znaczny, nawet 20% spadek. W przypadku pojazdów dostawczych i ciężarowych i autobusów wynik będzie lepszy. Również nie najlepsze wyniki odnotuje ta część branży motoryzacyjnej, która produkuje części i podzespoły. Choć w dalszym ciągu nie są to złe wyniki w porównaniu z innymi krajami, to oczekujemy spadku. Warto przypomnieć, że Polska jeszcze do niedawna była jednym z najważniejszych miejsc w Europie, w których produkowano części i podzespoły. Warto również przypomnieć, że w tym samym czasie w Czeskiej Republice, na Słowacji czy na Węgrzech produkcja rośnie, produkcja samochodów rośnie nawet bardzo znacznie, kiedy w tym samym czasie w Polsce spada. To wszystko jest sygnałem dla polskiego rządu, że należy przyjrzeć się branży motoryzacyjnej i należy bardzo energicznie przedsięwziąć takie kroki, które spowodują, że produkcja będzie rosła.
Sytuacja na głównych europejskich rynkach docelowych poprawia się. Można się więc spodziewać stopniowego wzrostu produkcji samochodów osobowych i użytkowych. Bez przyznania jednak polskim fabrykom nowych modeli lub całkiem nowych inwestycji, skoków produkcji nie będzie. Motorem wzrostu przemysłu motoryzacyjnego będzie produkcja części i podzespołów, którą napędza rosnący popyt na pojazdy w skali ogólnoświatowej.
Jeżeli chodzi o sytuację na rynku sprzedaży samochodów, to ta jest bardzo kiepska. Oczekujemy, że w tym roku zostanie zarejestrowanych w Polsce około 250 tysięcy samochodów i choć oficjalne statystyki pokazują blisko 280 tysięcy, mamy do czynienia z dużym zjawiskiem reeksportu. Samochody wyjeżdżają, nowe samochody wyjeżdżają z Polski, stąd warto byłoby, żeby rząd zajął się tym tematem, bo z jednej strony nowe samochody to po pierwsze znacznie większe bezpieczeństwo, po drugie są to pojazdy przyjaźniejsze ekologii, a wreszcie po trzecie i chyba najważniejsze, producenci znacznie chętniej lokują inwestycje, znacznie chętniej produkują samochody w krajach, w których jest duży rynek wewnętrzny. W Polsce on ciągle jest bardzo mały.
Dzięki branży motoryzacyjnej utrzymywanych jest w Polsce ponad 760 tysięcy miejsc pracy. Związane z nimi dochody ludności to aż 34 miliardy złotych rocznie. Sytuacja branży ma więc bezpośrednie przełożenie na sytuację niemałej części polskiego społeczeństwa. Podkreślić należy, że motoryzacja odpowiada za 8,6% wartości dodanej brutto w polskiej gospodarce. Zapraszam do lektury raportu "Stan branży motoryzacyjnej oraz jej rola w polskiej gospodarce".